Proszę zobaczyć, zakwas buraka, ale to jest teraz nic, bo od dwudziestego pierwszego do dwudziestego trzeciego listopada jest Black Weekend <laughs> w kiszonych specjałach i też z okazji szóstej rocznicy firmy. piętnaście procent dla Was. Mm. A przy zamówieniach powyżej pięciuset złotych, pięćset jest kurwa dwadzieścia procent rabatu na te zakwasy, na zestawy i na kiszoną kapuchę. Moi drodzy. Hmm. Mm. Mm. Ale to jest dobre, kurwa. Ja pierdolę, jak to orzeźwia. Zakwas z buraka niskosolony. Od trzydziestu lat z tradycją firma funkcjonuje. Polska, nie koreańska, nie chińska. Mm. Pamiętajcie, wspierajmy polskie buraki.